Polski krok po kroku junior.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w najnowszym filmie z serii Lekcje z Juniorem. I tematem naszego dzisiejszego filmu będą święta Bożego Narodzenia. Spróbuję pokazać Państwu, w jaki sposób możemy włączać kulturę w cykl zajęć językowych, jak zapoznać uczniów ze świąteczną leksyką i z polskimi tradycjami. Serdecznie zapraszam. Trudno wyobrazić sobie nauczanie języka polskiego bez wiedzy o kulturze i bez informacji o polskich tradycjach, bo przez język uczymy się właśnie też kultury, nie tylko tej kultury wysokiej, ale też takiej kultury dnia codziennego. No i w naszym podręczniku Polski Krok po Kroku Junior 2 też dużo kultury się przewija przez kolejne rozdziały, ale my dzisiaj się skoncentrujemy na rozdziale 10a, w którym rozdziale zapoznajemy naszych uczniów zarówno ze świętami Bożego Narodzenia i ze świętami wielkanocnymi. Dzieje się to przy okazji przygotowywania kalendarza podsumowującego cały rok szkolny. Jest to już 10. rozdział, ostatnia lekcja, więc nasi bohaterowie podsumowują cały rok szkolny, przygotowują taką ścienną gazetkę z kalendarzem i przy tej okazji wspominają, jak to było w Wielkanoc, jak było w Boże Narodzenie, a nasi uczniowie wraz z bohaterami zapoznają się właśnie z polskimi tradycjami. Lekcja o Bożym Narodzeniu ma wartość sama w sobie, ale Boże Narodzenie to też świetna okazja, żeby na przykład powtórzyć z naszymi uczniami właśnie kalendarz, powtórzyć nazwy miesięcy, powtórzyć daty, powtórzyć daty dzienne, być może nawet daty roczne. Przy okazji świąt świetnie sprawdzają się życzenia, więc możemy uczyć składania życzeń, możemy powtarzać różnego rodzaju przypadki, kiedy opowiadamy o świętach. Możemy powtarzać czasy, czasowniki związane z rutyną dnia codziennego. Możemy powtarzać czas przeszły. Możemy też ćwiczyć rozdawanie prezentów, robić zakupy na Boże Narodzenie, ćwiczyć ceny i jest to naprawdę dobra inspiracja do takiej dużej powtórki. W naszym podręczniku wszystkie te elementy się pojawiają, ale taką główną częścią lekcji o Bożym Narodzeniu jest wspominanie polskich tradycji. Mamy tutaj taki krótki tekst, w którym pojawia się mnóstwo leksyki bożonarodzeniowej. Mamy słowa takie jak oczywiście choinka, bombka, opłatek, karp, kolendy, jasełka. I oprócz oczywiście pracy z podręcznikiem możemy naszym uczniom zaproponować inne ciekawe ćwiczenia, gry, pomysły, które teraz Państwu pokażę.
I takim pierwszym pomysłem jest gra, która pochodzi z naszych najnowszych gier i zabaw językowych. Gra nazywa się Wesołych Świąt. I mogą Państwo tutaj zobaczyć zarówno pisanki, których możemy użyć przy okazji Wielkanocy, jak i takie bombki. I te bombki składają się z dwóch elementów. To tak naprawdę są puzzle. Możemy je wyciąć i zadaniem uczniów jest dopasować do siebie fragmenty słów, które utworzą po prostu przedmioty albo tradycje związane z Bożym Narodzeniem. Mamy tutaj na przykład puzzle choinka, szopka, opłatek, grudzień, kolendy i tak dalej. I kiedy już nasi uczniowie przygotują takie swoje bombki, możemy pokazać im choinkę. I te bombki nasi uczniowie mogą zawiesić na choince. I teraz myślę, że takim dobrym pomysłem na lekcję w klasie jest przygotowanie własnej choinki. To może być oczywiście choinka z papieru, którą przykleimy na tablicę. Może być prawdziwa, nawet mała choinka, na której uczniowie mogą zawieszać oczywiście różne dekoracje świąteczne, ale mogą zawieszać też nasze bombki ze słowami i w ten sposób tworzy się swojego rodzaju powtórka, taki trochę przestrzenny plakat ze słowami, które przez cały czas do Bożego Narodzenia mogą nam towarzyszyć w kursie językowym w klasie. Oprócz choinki w klasie możemy powiesić też woreczki, takie, których używamy do kalendarza adwentowego. Teraz jest już trochę za późno, żeby zaczynać z uczniami kalendarz, ale możemy na przykład przygotować takie woreczki, które będą nam służyć do odliczania dni, jakie pozostały do Bożego Narodzenia. I do tych woreczków możemy włożyć bardzo różne rzeczy. To mogą być oczywiście słodkości dla naszych uczniów, czekoladki, ale takie bardziej edukacyjne mogą być na przykład naklejki. Uczniowie w każdym woreczku znajdują naklejkę dla siebie, ale przy okazji muszą nauczyć się nowej leksyki, czegoś związanego z Bożym Narodzeniem. Tutaj mamy świętego Mikołaja, tu mamy skarpetę, bombkę, lampki. Tu mamy jakiegoś ptaszka w czapce czerwonej, ale mamy też wieniec na przykład, taki wieniec świąteczny, więc uczniowie losują naklejkę, uczą się nowej leksyki. A jeszcze lepszym pomysłem jest włożenie jakichś zadań leksykalnych związanych ze świętami do takich woreczków. Możemy oczywiście skorzystać z naszych bombek i dobrym pomysłem jest wycięcie naszych bombek, pocięcie je na pół, <laughs> przecięcie na pół i włożenie do woreczków różnych elementów bombek, które niekoniecznie do siebie pasują. A kiedy kończymy zadanie, jest już coraz bliżej świąt, uczniowie zbierają wszystkie puzelki i dopiero już z gotowych puzli na sam koniec układają słowa związane ze świętami i wtedy możemy już udekorować choinkę i powiesić gotowe słowa na choince.
Zarówno w podręczniku, jak i w zeszycie ćwiczeń pojawiają się świąteczne życzenia. I mamy tutaj na przykład taką typową kartkę z życzeniami i zadaniem uczniów jest tutaj odnalezienie tych życzeń, które dotyczą Bożego Narodzenia i odróżnienie ich od życzeń wielkanocnych. I znowu możemy naszym uczniom zaproponować pisanie prawdziwych kartek świątecznych. Możemy przynieść po prostu kartki puste, zorganizować taką pocztę klasową, jak przy okazji pozdrowień, i uczniowie mogą losować imię kolegi, do którego będą pisać kartkę. Mogą pisać też oczywiście kartkę do swojej babci, cioci, do kogoś z rodziny. Nasi uczniowie często mają rodzinę w Polsce i potem nawet możemy wybrać się na pocztę i wysłać kartki świąteczne do rodziny albo zorganizować taką pocztę w klasie. Przy okazji świąt bardzo dobrze sprawdzą się wszelkiego rodzaju takie prace plastyczne. Możemy przygotować różnego rodzaju świąteczne, na przykład stempelki, które nasi uczniowie mogą otrzymywać przy pracy domowej albo kiedy sprawdzamy im testy. Możemy je przybijać, ale możemy też poprosić naszych uczniów o przygotowanie na przykład świątecznego papieru i zrobienie prezentów dla swoich kolegów. Możemy też pracować z papierem właśnie i wykonywać z papieru różne świąteczne dekoracje, na przykład na choinkę, ale możemy też przygotować razem z uczniami taką własną szopkę. I na przykład uczniowie z papieru mogą wycinać i robić różne postacie do szopki, potem próbować je ustawiać i taka własnoręcznie zrobiona szopka będzie nie tylko fajną dekoracją w sali, ale przy okazji dobrym ćwiczeniem leksykalnym. Przy okazji Bożego Narodzenia dobrze też sprawdzą się różne quizy i różne takie zagadki leksykalne. Możemy na przykład skorzystać z zeszytu ćwiczeń i z zadań, które tutaj się znajdują. Mamy na przykład literki, które są nieuporządkowane. One tworzą jakieś słowo związane z Bożym Narodzeniem. Na przykład tu mamy anioł, tu mamy kolendy, tu mamy szopkę. I uczniowie po prostu mogą losować takie krótkie zadanie na lekcji i odszyfrowywać słowa. Bardzo proste. Nie zapominajmy też, że Boże Narodzenie jest taką bardzo dobrą okazją do mówienia o tradycjach, które obowiązują w Polsce i w kraju naszych uczniów. I tutaj zeszyt ćwiczeń też przychodzi nam z pomocą, bo mamy na przykład bohaterów. Tutaj mamy Elenę z Hiszpanii i Daniela z USA, którzy opowiadają o swoich świętach. Przy tej okazji nasi uczniowie powtarzają trochę gramatyki, powtarzają różne przypadki i nasi uczniowie tak samo mogą opowiadać, jak wyglądają święta w ich kraju i czym różnią się od świąt w Polsce.
I na koniec taka inspiracja, która pochodzi nie z lekcji świątecznej, ale z lekcji urodzinowej. Mamy taką grę, która nazywa się Zapraszamy na przyjęcie i ta gra służyła nam do ćwiczenia dopełniacza liczby mnogiej, różnych rzeczowników w dopełniaczu liczby mnogiej. I możemy podobną zabawę przygotować dla naszych uczniów i mogę Państwu zdradzić, że w podręczniku nauczyciela znajdzie się podobna gra powtórkowa z Bożym Narodzeniem. Możemy przygotować taką grę, którą można nazwać Wokół świątecznego stołu i nasi uczniowie albo będą musieli usadzić gości na polskiej Wigilii, albo mogą poruszać się wokół stołu, tak jak grają w grę planszową, rzucają kostką, chodzą pionkami, rozwiązują różnego rodzaju zadania związane z Wielkanocą, a na przykład na świątecznym stole muszą umieścić jeszcze dodatkowo potrawy, które w czasie Wigilii jemy w Polsce. No i znowu uczymy się leksyki, powtarzamy gramatykę i przy okazji uczymy się trochę o polskich tradycjach. Pamiętajmy też o łączeniu różnych zmysłów w czasie nauki języka polskiego, więc nie tylko prace manualne, takie plastyczne, nie tylko nauka leksyki, czytanie tekstów, ale też na przykład słuchanie muzyki i śpiewanie. I w naszym zeszycie ćwiczeń mogą Państwo znaleźć fragment kolendy Wśród nocnej ciszy. Możemy najpierw wysłuchać, potem wspólnie zaśpiewać taką kolendę. Możemy też troszkę może kulinarnie się tutaj przygotować na lekcję i na przykład przynieść chociażby opłatek, tak żeby uczniowie zobaczyli, jak wygląda, żeby spróbowali go posmakować, a w takiej już bardziej rozbudowanej wersji możemy pokusić się o przygotowanie na przykład pierogów z naszymi uczniami. Zachęcam do eksperymentowania i do szukania pomysłów też na lekcje świąteczne. Jeżeli te pomysły nie wystarczają, zachęcam jeszcze do obejrzenia starego filmiku Lekcja ze Świętym Mikołajem, gdzie naprawdę bardzo dużo pomysłów i na ćwiczenie leksyki, i gramatyki, i mówienia znajdziecie. I ja zapraszam już na kolejny filmik za tydzień, w którym zajmiemy się mówieniem właśnie i rozgadywaniem uczniów. Dziękuję bardzo za dzisiejszą obecność, za obejrzenie i do zobaczenia za tydzień.